Hej, cześć, siemanko, z strony Muzyka T V, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanał, razem Bary, Wukong Official Music Video. Pada to o jedenastej na YouTube, jest piętnasta w momencie e, nagrywania. Wy to widzicie pewnie koło dziewiętnastej, osiemnastej, bo ogólnie mam ponagrywane bardzo dużo rzeczy do przodu, ale Bary wjechał dzisiaj, no i musi się pojawić na kanale. E, sprawdzimy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie. Wukong, tytuł sugeruje, że będzie to coś o LoLu, albo Wukong, o tej grze Wukong, o tej małpie. Ogólnie o jedenastej to wpada na YouTube, więc dosyć wcześnie. Ja sobie zbiłem śmietanę oczywiście z rańca do, do OnlyFansa e, i wstałem w sumie o tej jedenastej coś tam, trzydzieści. Mogłem to nagrać od razu, ale miałem z tyłu głowy, że mam już nagrane rzeczy do przodu, więc mówię, dobra, bez pośpiechu, piętnasta w momencie nagrywania, wiecie, o co chodzi, jestem frywolny, jestem stary, zwalony, więc jest gitara, siema, zobaczymy sobie, jak to brzmi, jak to wygląda, jak to płynie, możecie zostawić suba, lajka i komentarz, jak jeszcze tego nie robicie. Bary wraca z singlem, było trzydzieści trzy i była jesień ee, i było Patrz ty jeszcze, ale to już jakiś czas temu generalnie chłopaki z White Widow widzę, że nie lecą w maliny, tylko cały czas robią muzykę, Pawko dwa razy dwa czwartki, tak naprawdę pod rząd była nuta, teraz Bary, więc generalnie chłopaki dali sobie wysokie tempo i dużo muzyki od nich wychodzi, za co shoutout i bardzo się cieszę, że mamy właśnie to sprawdzać. Wukong by Bary, widzowie, let's go baby! Dajcie suba, lajka i komentarz, możecie podbić jeszcze filmik, o, podbicie Sigma, nie no, nie podbijajcie, chuj w to w sumie, to, to i tak nic nie daje, także to jest jakaś tabela los, dobra, po co ja to robiłem? Okej?
Pochodzę z miejsca
Ale giacik! Czekaj. Giat!
Pochodzę z miejsca, w którym tylko dźwięk głośników daje nam nadzieję.
Dobra, hip-hop kurwa, czekaj, czekaj, ale ten giat to muszę się skupić. Damn. Oho na kamerze, okej, oho. W! W! Hell no. Dobra, skupiam się już, sorry, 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 zamyśliłem się, nie? Ty! O.
Pochodzę z miejsca, w którym tylko dźwięk głośników daje nam nadzieję. Kolejna noc, nie mogę spać, jak na dworze leje. Na wyjeździe z bramy
Ej, yo! Hip-hop! Hip-hop! Czekaj, czekaj, aż szluga odpalam, będę... Będę w rytmie się bujał, czy, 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 podoba się. Elo, elo, ma krótko.
głośników daje nam nadzieję. Kolejna noc, nie mogę spać, jak na dworze leje. Na wyjeździe z bramy leży lokal, bo nie chcę zmoknąć. Tamten typ nie powie słowa, pytam jak Quando Rondo. Kto zdech prawie.
Pytam jak Quando Rondo, ten typ nie, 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 nie powie słowa? Nie wiem, do czego to referencja, jakby znam Quando Rondo jako artystę, jako rapera i w ogóle jakoś za, za, za wysoko jest ta kamera, czekaj. Znam Quando Rondo. E, on nie miał takiego numeru hundred Questions, albo on ogólnie... Kurde, nie wiem, o co chodzi w tym wersie, że... Czekaj jeszcze raz.
Nam nadzieję. Kolejna noc, nie mogę spać, jak na dworze leje. Na wyjeździe z bramy leży lokal, bo nie chcę zmoknąć. Tamten typ nie powie słowa, pytam jak Quando Rondo.
Pytam jak Quando Rondo. Mm, ale Quando Rondo miał też taki motyw był z Quando Rondo, że on miał jakieś serię pytań na, na YouTube, w sensie były takie filmiki, gdzie go pytają o jakieś tam rzeczy i w ogóle i on generalnie coś, to, coś tam gadał. Nie wiem dokładnie, o co chodzi w tym wersie, ale wiem, że z Quando Rondo coś takiego było, nie? Chuj wie, nie chcę siać fermentu, bo nie wiem do końca, ale kojarzę, że coś było na ycie. I co miałem powiedzieć? Że w Stanach nagrywałem teledysk, kurwa, ile będę dał, żeby do Stanów kiedyś pojechać. To jest jedno z moich marzeń, widzowie, kiedyś zrealizuję, obiecuję.
Wyjeździe z bramy leży lokal, bo nie chcę zmoknąć. Tamten typ nie powie słowa, pytam jak Quando Rondo. Kto zdech prawie, a kto żyje dobrze. Mam to wszystko, czego chcę, już o nic nie proszę. Tamci patrzą z boku, myślą, czemu się tak wiozę. Stare nawyki zostały mi, to was ciągnę nosem.
Hej!
W klubie nie tańczę, diamenty robią to za mnie. Może podejdziesz mała, klękniesz się pobawisz.
Ale bicior! Kto robi bita? Beat jest kosa. Muzyka Kłoda, rip Kłoda, ej, beat jest kurwa konkretny, tak szczerze, nie? Tak mi się podoba te eł, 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 zajebiste.
Ciągnę nosem. W klubie nie tańczę, diamenty robią to za mnie. Może podejdziesz mała, klękniesz się pobawisz zamkiem.
Okej. Może podejdziesz mała i się bawisz zamkiem, zboczony. I później pewnie tylko takie dźwięki wybiegały z pokoju, nie? Aaaa, wiesz, o co chodzi?
Nie tańczę, diamenty robią to za mnie. Może podejdziesz mała, klękniesz się pobawisz zamkiem. Ty widzisz gwiazdę, dlatego to takie łatwe. A potem łapiesz zmarchę, no bo kumasz, że jestem hamem. Ale jestem fanem twoim, czujesz to, już cię nie oszukam. Ty nie
Ej, szczerze, już jakby wiesz, ee, tak na temat, kurwa, dojebany w chuj, tak mi się podoba, tak, taką czuję stary yy, ekstazę, jak, jak tego słucham, wiesz, o co chodzi, totalnie jestem w transie, nie?
zmarchę,
Jestem w transie no diddy, wiesz, o co chodzi?
no bo kumasz, że jestem hamem. Ale jestem fanem twoim, czujesz to, już cię nie oszukam. Ty nie dość, że jesteś fanką moją, to i mojego widzę, jesteś
Ej, mojego fiuta, ty kurwa, ale zboczony ten numer jest, podoba mi się, to dla mnie. Każdy napalony, ta T V out here tutaj wyjeżdża, nie? Spod, spod, spod bramy.
twoi. Czujesz to, już cię nie oszukam. Ty nie dość, że jesteś fanką moją, to i mojego widzę, jesteś szuta, ale się nie przyzwyczajaj. To nasze ostatnie spotkanie i nie zmienię zdania. Pomimo
Yeah, one night stand, baby, one night stand, baby, Toxic Fucker wjeżdża.
przeczuta, ale się nie przyzwyczajaj. To nasze ostatnie spotkanie i nie zmienię zdania. Pomimo przeciwności losu gramy. Dalej ten sam skład mamy, White Widow Boys, suko.
Uuu.
Połączyła paka i na baterię tary. Co by się nie działo, to będziemy dalej.
Kurwa, ale tak kręci ten giatem stary, no nie umie się skupić na muzyce. Przestań! Różowa landrynko, przestań mnie kurwa kusić.
Suko. Połączyła paka i na baterię tary. Co by się nie działo, to będziemy dalej grupą. Bez której niektóre kurwy nie
Ej, nie spodziewałem się takiego momentu, stary, takiego bridge'u spowolnionego. Totalnie coś, czego się nie spodziewałem, T B H.
działo, to będziemy dalej grupą. Bez której niektóre kurwy nie miałyby pewnie co robić. Pracuję, nie mulę i tak jeszcze zdarza nam się nabroić. Nie jestem małpą, ale mam wielkiego jingle banga.
Jingu Bang? Co to jest Jingu Bang? Jingu Bang to mnie mam, bo nie wiem, co to jest, tak szczerze. Pewnie to jest ta broń, którą Wukong walczy, nie? Ten taki... Mm, Jak to się nazywa? To takie... Wiesz, o co chodzi? To, to taka broń chyba Wukonga, chyba o to chodzi. Wiem, mam wielkiego Jingubanga, a ja wiem, co to jest Jingubang po polsku, nie? P D K.
Zdarza nam się nabroić. Nie jestem małpą, ale mam wielkiego Jingubanga. Musiałem go pomniejszyć dziś, serio, taka prawda. Przebiłem
A, dobrze, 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 bo Wukong ma tą broń w lolu swoją i on ją tam tak jakby, to jest takie, że tak do środka możesz ją włożyć, zmniejszyć. Musiałem ją zmniejszyć, wiesz, o co chodzi? Ja, I got you.
skałę, ale mam wielkiego Jingubanga. Musiałem go pomniejszyć dziś, serio, taka prawda. Przebiłem skałę, Wukong to jest kontra na Malphite'a.
Ej!
Zostawiłem kamień za sobą, wygrałem solo fighta. Dalej
Dobra, Wukong to jest kontra na Malphite'a, zostałem solo, wygrałem fighta. Czy Malphite kontruje Wukonga? Znaczy Wukong kontruje Malphite'a? Chyba ta, no Conqueror robisz, Black Cleaver first item. Kurwa i napierdalasz kamienia po piździe. Nie wiem, ja nigdy topa nie grałem, ja nie lubię topa, jestem junglerem ogólnie, jestem Lee Sin, Enjoy, Nidalee i Elise i Graves. Ja jestem takim toksy toksycznym junglerem, wiesz, o co chodzi? Ale no Wukong to kontra na Malphite'a, Conqueror plus Black Cleaver i go ruchasz, nie wiesz, o co chodzi? I rozpierdalasz kamień, dobre, dobre, podoba mi się.
Skałę, Wukong to jest kontra na Malphite'a. Zostawiłem kamień za sobą, wygrałem solo fighta. Dalej wysoko garda, bo pokusy za każdym
A, i zostawiłem kamień za sobą, też ma drugie dno, wiesz, o co chodzi, że zostawił kamień za sobą. Kamień jako, wiesz, kurwa, no kamień, no wiecie jaki kamień, nie? Pozdro dla kumatych.
Zostawiłem kamień za sobą, wygrałem solo fighta. Dalej wysoko garda, bo pokusy za każdym rogiem. To nie demony, teraz wiem, byłem swoim wrogiem. Wybaczyłem ojcu, co jeszcze ja mogę zrobić? Wybaczyłem ojcu, przede wszystkim wybaczyłem sobie. Jedna kreska.
That's what's up, that's what's up, przede wszystkim wybaczyłem sobie. To jest najważniejsze w tym wszystkim, znaczy najważniejsze, no pewnie każdy ma inne wartości, ale wybaczyć samemu sobie i w jakiś sposób wiesz, o co chodzi. E, ułożyć sobie w głowie rzeczy i, i nie być dla, nie, nie, mieć, nie czuć do siebie winy, mimo że poczucie winy wobec samego siebie to też jest fajna samokrytyka momentami i czasami w życiu taka samokrytyka i, i taka realizacja, że zrobiłeś coś źle, jest bardzo przydatna, bo jak byłoby się gościem, który ma, wiesz, o co chodzi, klapki na oczach i nie widzi się swoich błędów, to wtedy nie dość, że jesteś, że jest się złym człowiekiem do samego siebie, to do osób, które, również dla osób, które cię otaczają, wiesz, o co chodzi. Więc generalnie taka samokrytyka i wybaczenie samemu siebie win, oczywiście winy tak naprawdę z dnia na dzień, powiedzmy, mogą być nowe jakieś, wiecie, mogą być kolejne i w ogóle, ale generalnie wybaczenie samemu siebie, stary, i taka, taki rachunek sumienia z samym sobą to jest zajebiście ważna sprawa, żeby zdawać sobie sprawę z tego, że popełniamy w jakiś sposób błąd. Oczywiście też nie być w tym taki maniakalny i obsesyjny, no bo wtedy kurwa nie będziemy żyć, bo cały czas będziemy myśleć o tym, czy zrobimy coś źle, czy dobrze, ale wszystko tak naprawdę w ramach ee, po prostu zdrowej głowy i gitara.
Ojcu, co jeszcze ja mogę zrobić? Wybaczyłem ojcu, przede wszystkim wybaczyłem sobie. Jedna kreska dzieli wódę, no i wodę.
Facts.
Jedna zła decyzja dzieli sukces od porażki. Tylko ja wybieram, na co dziś mam ochotę.
Facts.
A szczerze mówiąc nie wiem, chyba rozdwojenie jaźni mam.
Facts.
Pamiętaj, twoja grupa to są hieny, a nie wilki. Jak upadniesz i nie pomogą ci, Wstać. Już kończy mi się czas, muszę spierdolać na meeting. Moi trzymają kciuki i doceniają wysiłki.
Ej.
Pomimo przeciwności losu gramy dalej ten
Kurwa hip-hopowy, ale podoba mi się to. Taki throwbackowy kawałek, zajebiste, jeszcze nagrywany w Stanach, stary. Wiesz, tam wszystko wygląda jak plan teledysku. To kurwa totalnie to dodaje coś, nie? Wiesz, coś dodaje to totalnie do, do muzy.
sam skład, mamy White Widow Boys, suko. Połączyła paka i na baterię tary. Co by się nie działo, to będziemy dalej grupą, bez której niektóre kurwy nie miałyby pewnie co robić.
Ej.
Pracuję, nie mulę i tak jeszcze zdarza nam się nabroić. Da, da, dalej ten sam skład.
Jeszcze skrecze wjeżdżałem, je, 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 yo, what's up?
Da, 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 dalej ten sam skład.
W kurwę stylowe gówno, także bardzo mi się podoba.
Da, da, dalej ten sam
Ale Bary taki progres poczynił, stary, przecież wszystkie te trzy single, które wyszły tam powiedzmy w przeciągu ostatniego roku, czy tam ile, bo było jesień, było właśnie trzydzieści dwa czy trzydzieści trzy, kurwa nie pamiętam, bo trzynaście, nie pamiętam tego tytułu, nigdy go nie umiem zapamiętać. Yy, I patrz ty, wszystko było tak kurwa dobre i na poziomie widać, że Bary jednak no robi tą muzykę cały czas, zajebiście.
sam skład, da, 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 dalej ten sam skład, White Widow Boys, dalej ten sam skład, da, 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 dalej ten sam skład,
Dalej ten sam skład.
dalej ten sam skład, White Widow Boys, suko.
Zajebiste. O! White kropka co, special price. Boję się, że to jest ptoszek kropka p l i się wpierdolę. Co to jest za strona? Dobra, chuj, ryzykuję. A, oficjalny sklep. W sklep. Supernova W W Warrior. Yeah, man. Zajebisty numer. Teledysk też od Oho fajny. Nie no, ale ten giacik to weź już daj spokój, Oho, kurwa, mogłeś to wyciąć. Aj, sorry. <laughs> Ej, dojebany ten numer, mega stylowe. I love New York gift and souvenir. Ja bym tak chciał do Stanów kiedyś pojechać, to moje marzenie, no Diddy. Poszedłem na prostytutki, kurwa. Nie no, zajebiste gówno, tak sobie, bardzo mi się podoba, bardzo stylowa rzecz ogólnie, bardzo stylowa rzecz. Wiesz, sam fakt, że nagrywany jest teledysk w Nowym Jorku. Nowym Jorku? No tak, bo Nowy Jork, tak, no bo tam była Statua Wolności i tak dalej i tak dalej. Hip-hop, kurwa, fajny bridge. Ogólnie tego bridge, ten bridge w ogóle dla mnie był w pizdę niespodziewany, wiesz o co chodzi? Totalnie nie spodziewałem się takiego bridge'u, ale, ale totalnie zabieg hip-hopowy, nie? W takich kawałkach właśnie często było coś takiego, że robiłeś melodyczny taki build-upik i później wjeżdżał refren, fajne zwroty. Myślałem, że na koniec jeszcze jedna zwrota wpierdoli się, ale... Ale w sumie też jest spoko w ten sposób, wiesz o co, że te skrecze dojechały, albo na przykład pół zwrotki skrecze też by oddało, ale nie, no ogólnie zajebiście fajne, naprawdę fajny numer od Barry'ego, zajebisty singiel. Yy, nie wiem o co chodzi z tym werset z Quando Rondo, ale to pewnie mi wyjaśnicie do końca, bo kurwa, no nie wiem, no.
Musiałem to sprawdzić na Geniusie, nie? Ja jestem teraz obsesyjny przez te beefy, stary. Ja wszystkie wersy próbuję kminić, jakieś pojebanie, zamiast się bujać, mówić o kurwa dupeczkach, wiesz, o co chodzi, ale to mi przejdzie z czasem, po prostu jakoś ostatnio mi to weszło na łeb w jakiś sposób, że zaczynam kminić jak jakiś pierdolony Nostradamus, a ja nie jestem od tego, kurwa, ja jestem od tego, żeby być śmieszny i powiedzieć wam, czy mnie coś buja, czy nie. Tyle, widzowie, ode mnie, dajcie znaka, co myślicie o kawałku, dajcie znaka, co myślicie o tej pierdolonej reakcji, zostawcie miłość w komentarzu, oczywiście, e, zajebisty kawałek od Barry'ego, wszystkiego dobrego i życzę wam przepięknego wieczorku, wy to pewnie widzicie koło, nie wiem, dziewiętnastej, pewnie osiemnastej, zobaczymy, jak to wszystko w czasie się rozłoży. Kocham, pozdrawiam.